Witajcie kochani, Przy, przychodzę do Was dzisiaj z kolejną paczuszką, kochani. Premierkę może zrobię dopiero może gdzieś wieczorkiem, dlatego że nie mam jak dostać się po zdrapeczki. Mąż pracuje gdzie indziej. Dalej. I premierkę może mi się uda zrobić wieczorkiem albo jutro. A na dzisiaj przygotowałam paczuszkę. To jest paczuszka niespodzianka. Naprawdę jestem w mega szoku. I ta paczuszka jest od Dadziejki i Mario. Bardzo, kochani, Was zapraszam na kanał Dadziejka i Mario. Link do ich kanału zostawię w opisie. To są naprawdę przecudowni, przesympatyczni, robią świetne filmiki. Warto, ale to naprawdę warto do nich zajrzeć, bo naprawdę są i śmieszne, i takie uspokajające, i relaksujące. Naprawdę zapraszam Was do nich. Zostawcie im subika, łapeczkę, jakiś miły komentarz, że jesteś na przykład od Ani Zdrapowiczki. Co tam chcecie. Także kochani, tutaj zakryte jest, dlatego że tutaj są ich dane, a z tamtej strony są dane moje. Także co, kochani, nie przedłużajmy. Ja sobie od <clears throat> przekręcę i otwieramy paczuszkę. Lecimy. O, oj, oj, oj. Dobra, lecimy, otwieramy. Co my tu... O, jakie fajne! Zobaczcie, na choineczkę sobie przyczepić, czy przyczepić sobie do jakiegoś notesika. Super. Nie wiem, czy dobrze widzicie. To jest taka y, choineczka. O, może tak z boku. To jest taka choineczka różowa. Super, świetna jest, naprawdę. Rewelacja. Dobra, lecimy dalej. Co tu my jeszcze mam? O, proszę. Cukiereczki nam się wydobyły. Gwiazdeczka na choineczkę. Super, ale będzie wisiało niedaleko y, y, konika bujanego od Madzi. Super, dziękujemy Wam, kochani. Ale żeście nam niespodziankę. Tutaj mamy cukiereczkę. Już tutaj Niunia koło mnie siedzi, już liczy na cukiereczkę. Którego wybierasz? Czerwonego, proszę bardzo. Oddaję Niuni jednego cukiereczka. Lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Oj, oj. Co my tu jeszcze? <gasps> Och, jej, jakie śliczne. Jejciu, kochani, bardzo Wam dziękuję. Te serduszko jest, kochani, dla Was. Takie duże, o, serducho dla wszystkich moich subskrybentów. Wszyściutkich subskrybentów, moich kochani. Oby było Was jeszcze, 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 jeszcze więcej. Jakie piękne, śliczne. Lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? O!
Co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze cukiereczki. O, mamy jeszcze Werther's Original. Uwielbiam te cukierki, są przepyszne. Co my tu jeszcze mamy? Aha, aha, koperta. Czekajcie, ja wyjmę, bo to ciężko idzie. O, jeszcze tutaj coś mamy porzucane. Dobra, koperta jest pusta. Było jeszcze w kopercie to, to było w kopercie. Były jeszcze Haribo, Haribo i takie jeszcze cukiereczki były w środku. Także tutaj mamy kopertkę. Otwieramy. Och, jaka śliczna. Jejciu, zobaczmy, czy jest tutaj coś w środku. Nie ma już nic w środku, jest puściutko. I otwórzmy sobie, ale ona jest przepiękna. Zobaczcie, tu jest taki guziczek, że go czuć. Merry Christmas. Świetna jest. Ale super. Zobaczcie, jak ona się błyszczy. Ona jest taka, jak się dotyka, to to białe czuć. Tu jest normalne, a tu jest takie chropowate. Świetne. Tutaj guzik, ten pasek czuć. Tutaj ten brylanciki. Super. Otwórzmy kopertkę i czytamy. Życzymy Wam zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia, aby te święta pełne były miłości i radości. Niech Wam szczęście i dobry los sprzyja w nowym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Życzą Dadziejka i Mario. Super, kochani, bardzo Wam, bardzo, kochani, serdecznie. Co to co? No to co? No to Boże Narodzenie dwa tysiące dwudziestego. Bardzo, bardzo Wam, kochani, dziękuję za taką miłą niespodziankę, za dodatki. Dzieci z chęcią je chrupią. Naprawdę. Zrobiliście mi niezmierną radość. Super, bardzo dziękuję, kochani, Wam za te serduszko, za tą kartkę, za tą gwiazdeczkę. A Was, kochani, proszę bardzo o takie wielkie, ogromne serducha dla, jak najwięcej serduszek dla Dadziejki i Mario, bo naprawdę to jest, no nic dodać, nic ująć. Musicie sami zajrzeć na ich kanał i zobaczyć. Także zapraszam, ja poproszę o łapeczki pod tym filmikiem, o serducha dla Dadziejki i Mario. No i oczywiście trwa konkurs na tysiąc subskrypcji. Im więcej was będzie, tym, tym fajniej. Także link do konkursu znajdziecie w opisie. Kto jeszcze mnie nie subskrybuje, zapraszam. Będzie mi niezmiernie miło i widzimy się w kolejnym odcinku. Tak jest, subskrypcja nic, tak jest, tak jak mówi moja córka.
To jest tylko dobrze.
Także do zobaczenia, buziaczki, pa pa.